Trofeum Przechytrzony. Poczwórne zabójstwo jednym granatem odłamkowym? No cóż, nie ma wielu miejsc, gdzie da się w ogóle to zrobić. A gdzie się da? Jest do tego świetna lokalizacja. Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do trofeów do gry Killzone Shadow Fall. Jeżeli interesuje Cię ta tematyka, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Gdy ukończysz już kampanię, możesz skorzystać z wyboru rozdziałów. I do tego możesz skoczyć do konkretnej sekcji. W rozdziale piątym jest taka sekcja Zapłaci za to. I właśnie tam polecam to zrobić. No, najprościej oczywiście na poziomie niskim.
Moi ludzie wkrótce cię znajdą. Mieszkańcy złożą na ciebie donos.
Mam tu coś! Ten człowiek stoi tu przed wami, ponieważ coś zabrał.
No, trzeba przejść kawałek.
Nie możemy tu stać!
Mamy tu komandosa. Jestem tuż przy nich! Przesuwamy ostrzał!
Nie mamy
Zabili naszego! Ostrzelać te...
Bracia z czarnej dłoni! Dopadnijcie komandosa! Wszyscy pozostali!
Dobrze, sytuacja opanowana. I tutaj, za tymi kontenerami, znajduje się interesujący nas obszar.
Otworzyć ogień!
Nawet jeżeli nie uda ci się za pierwszym razem, zaraz obok mamy punkt kontrolny. I tak naprawdę polecam raczej zginąć, żeby uspokoić przeciwników. Nie będą zaalarmowani.
Komandosa! Wszyscy pozostali! Nie wchodźcie nam w drogę!
I tak jak mówiłem, sytuacja jest w miarę spokojna. Zaczynamy po cichu. Ten będzie nam tutaj przeszkadzać. Ale w takim ułożeniu możemy już rzucić granat. I tak oto zdobywamy trofeum Przechytrzony. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw kciuka w górę. Linki do wszystkich moich filmów z tej serii znajdziesz w opisie poniżej. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!